Nowe stawki podatku za odpady, posiadanie psa czy za żłobek to tylko niektóre uchwały podejmowane dzisiaj przez konińskich radnych. Najwięcej emocji wzbudziła jednak uchwała w sprawie podwyżki podatku od nieruchomości, która w większości wypadków miałaby wzrosnąć o niecałe 3%.
Ma to na celu zwaloryzowanie o inflację wpływów z podatku, bo wiadomo, że też jeżeli chodzi o wydatki, to one też z roku na rok są coraz większe, one też ulegają inflacji, więc dokonujemy takiej regulacji. Szacowaliśmy, że te wpływy, które dzisiaj mniej więcej mamy na poziomie 90 milionów złotych, po tym projekcie będą o 1 300 000 większe.
Takie argumenty nie przekonały większości rady i ostatecznie nowe kwoty nie wejdą w życie.
Podatki tak naprawdę nie powinny wzrastać. Podatki w dzisiejszych czasach to jest coś, co nakłada na mieszkańców Konina dodatkowe opłaty. Mieszkańcom już się żyje źle. Słyszymy w całej Polsce, że jest coraz więcej bezdomności, że ludzie nie dają sobie rady z finansami, żeby spiąć koniec z końcem. Dzisiaj każda podwyżka jest niedobra. Dzisiaj to jest powód taki, abyśmy pomyśleli o tym, jak mieszkańcom pomagać i wspierać ich, a nie podnosić im podatki.
Radni z opozycji twierdzą, że to rząd, a nie mieszkańcy powinni zadbać o sytuację finansową samorządu.
To na rządzie, to na budżecie państwa powinien spoczywać obowiązek dofinansowania samorządu. Mniej podatków i więcej polityki, która zachęca do konsumpcji, więcej pobudzania lokalnego rynku, więcej inwestycji.